Witaj na PirateSwap, stronie, na której możesz wymieniać oraz sprzedawać swoje skiny do CS2. Użyj kodu SOL, aby otrzymać 35% bonusu do każdej transakcji oraz 30 dolców do trzech pierwszych wymian.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj do zgarnięcia ten skin, a żeby go zgarnąć, łapa w górę, subik i komentarz, tak jak zawsze. A reszta skinów do zgarnięcia macie na poprzednich filmach. Wyniki najprawdopodobniej już jutro, więc macie jeszcze szansę zgarnąć. Wbićcie na poprzednie filmy i weźcie udział. My znajdujemy się na csgoskins.com, link do strony macie w opisie. Jeżeli wbijecie, to kodzik SOUL ważne, żeby użyć, bo dostajecie darmowe 2 zł oraz 10 groszy na start i do tego 10% bonusu, co myślę jest fajną opcją. I za każdym razem przed wpłatą warto używać kodu, no bo on daje cały czas te 10%. Ważne, że on jest chyba ważny tylko przez 12 godzin, więc trzeba sprawdzać. Wszystkie metody płatności macie tutaj, a wpłacając z moim kodem minimum 50 zł, możecie otrzymać kosę za 527. Więc tak to wygląda, że czym więcej, tym większa szansa, no i wtedy po prostu przy doładowaniu jedna osoba z Was otrzyma tą kosę. Zobaczcie, ile tych skinów już zostało rozdane, gdzieś jedna koska też już była. Więc tak to wygląda, moi mili, ale wrzucę wam jeszcze teraz jakiegoś skina na szybko, żeby już był. Jakiegoś, wiecie, tańszego, ale też za mniejszą tam wpłatę. Więc z moim kodzikiem otwórzmy może 3 te skrzyneczki, może coś ciekawego tutaj wyleci. I zobaczymy. Kurczę, no tutaj bym wolał coś jakby tutaj siadło, tutaj dosyć takie... Przyspieszmy to, bo będziemy dzisiaj robić bitwę, myślę. Dobra, tego Wołga wam wrzucę. Taki jest do zgarnięcia w dzisiejszym filmie, ale też taki będzie poprzez doładowanie, rozdawanie, dodaj, Wołg. To jest minimum. Wrzucę dyszkę, żeby było równo, po prostu. I tyle. I taki Wołg też jest. Więc wpłacając dyszkę macie szansę na tego skina, minimum, a wpłacając minimum 5 dyszek już macie szansę na tego oraz na tego. A czym więcej, no to wiadomo, no większe szanse. Okej, a my lecimy z underdogiem dzisiaj, tak sobie wymyśliłem. Sobie takiego underdoga zrobimy, chociaż widzę, że tutaj coś ciekawego, ale wiadomo, no jeszcze jednej osoby będzie brakowało, tutaj też jeszcze jednej. No więc troszkę byśmy pewnie musieli poczekać, więc dobra, nowa bitwa. Underdog, 4 graczy. No i wjeżdżamy w tą tutaj ryzykowny underdog, bardzo ryzykowny, w sensie no w te... Czekajcie, damy parę tych, może z 5 i resztę wjedziemy tym hydra, 1% hydra. I możemy dać więcej tych 1% hydra. Albo odbierzmy tutaj z 3 i dajmy, kurczę, nie wiem, 2T, 3T. I my możemy, no tak możemy porobić. Odbierzmy jeszcze tutaj może, czekajcie, zróbmy tak. Zróbmy tak i dajmy te 5 i tych też 5.
Możemy dać tych 6 nawet. Nawet 7. I jedną tą. No i pięknie. Jest tutaj za wszystko, jest naprawdę ryzykownie, jest naprawdę... No grubo, no grubo. To 4% na Marble Fade'a, 1% HWP Hydra, 2% i 3%. No kurczę. Jestem ciekaw, jestem ciekaw. Dawno nie robiliśmy takich underdogów ryzykownych, ogólnie jakichś takich bitewek też. Znaczy w sensie, no, takich ryzykownych, no były, no co ja gadam, że nie, ale na te skrzynie, nie? Te nowe, kurczę, teraz no tutaj jest grubo, grubo. Dobra, Alex trafia. Właśnie w underdogu chodzi to, żebyśmy my nic nie trafiali. Alex już ma, Michael już ma, jest naprawdę dobrze na samym początku. Tylko no my do końca byśmy nie mogli nic trafiać, a bot Isamu jak najbardziej. Dobra, patrzcie, Alex tutaj znowu podbija sobie. No jest, kurczę, jest dobrze. Jest na razie dobrze i to bardzo. Znaczy w sensie no nie jest jeszcze bardzo dobrze, bo jeszcze Isamu by musiał coś trafić, no ale wiadomo, jeszcze tych rund jest sporo, więc też mamy szansę jeszcze coś trafić. Ale tutaj Michael i Alex już mają przewagę. Tylko wiadomo, teraz lecimy już ze skrzyneczkami Hydra i jak my tutaj trafimy jakąś Hydrę. A, znowu to będzie te 4% było, no bo ja tam usunąłem, dodawałem. Znowu jak teraz no właśnie my możemy trafić Hydrę, a Hydra będzie więcej warta niż te koski, więc no. Ale dobra, na razie na spokojnie. Tylko że też nikt nic nie trafia, szkoda. No to na razie, kurczę. Teraz już wjeżdżają Hydra, 2% już wjechała. Tu jeszcze będzie 2% i tutaj jedna jest ta 3%, tylko jedna jest, no tak. Okej. Okej, Michael trafia. Wolałbym, żeby to Isamu trafił, wtedy byśmy mieli, wiecie, już bardziej... O kuźwa, jest zajebiście, jest zajebiście fest, mordeczki. Jest zajebiście fest, tylko Isamu, my nie możemy nic trafić, a kurczę, pewnie będzie, że my przy końcu trafimy, bo idziemy sobie na razie naprawdę dobrze. Tutaj, tam jakby stanęło wyżej, nie? Jest, jaka jest pula do zgarnięcia, ja pitole. Kurwa, wiedziałem, wiedziałem, że my trafimy coś, wiedziałem, nie? Isamu, teraz Isamu, Isamu, patrzcie, ten karambit wyżej, no to nawet ten gut jakby trafił, ten gut, tego guta. To tak, musiał coś jeszcze, kurwa, trafić, no nie wierzę, nie wierzę, ja pierdzielę. Tak zajebiście szło, tak zajebiście szło, nie? Teraz to już Michael i Isamu, no chyba że jeszcze trafią w dobrym jakimś stanie, ale już mamy ostatnią skrzynię, 3% mają na to. Jeżeli trafi teraz Isamu i Michael, no to jest dobrze, jeżeli nie, no to mamy pizdę niestety, że tak powiem. I zobaczcie, zobaczcie jaka pula, 24, no kuźwa, no prawie dwie <laughs> dychy było można na tym przytulić. Chociaż no wiadomo, gdyby myśmy nie mogli trafić tego i tego, no to wtedy byśmy mieli tam co 8 mniej, ale to i tak dwunachę profitu by była, nie? No ale co, kurwa mać, no. Patrzcie, ile tych skinów siadło. Ja pierdzielę, no i...
<sighs> Bot Isamu, on kuźwa, my z tym botem mamy tak ciężko zawsze, jak jest bot Isamu, wiecie, ja go nie dodaję specjalnie, biorę losowe, ale no nie zawsze tak jest, ale kuźwa zazwyczaj ten bot Isamu, no. Zobaczcie, on nic nie trafił, nie? Ajajaj. No i co my tu możemy zdziałać? Co my tu możemy zdziałać? Sprzedać to i dołączyć do jakiejś bitwy. Tu jest za stówę, to nawet nas nie stać. Ja pierdolę. Daj te dwa. Daj underdoga, daj czterech. Może coś się odkujemy, wiecie, jak im siądzie po kosie. Co jest? Czojesz, dobra. Jak siądzie botom po kosie. Znowu mi internet wywaliło, czy co jest grane? Czekajcie, odświeżę to, odświeżę to. Bo to Adrian, dobra. Dobra, idzie. Idzie. Coś mi się ścięło. Wiecie, jak wszystkie boty trafią po kosie, to jest zajebiście i wtedy. Ale no nie, no to jest 1%. To jest 1%. No w sensie jest szansa, nie? Jakby wszyscy trafili i my zgarniamy, to możemy odkuć odcinek, ale no nic, <laughs> ale no nic. I znając nasze szczęście, teraz jeszcze nas wybierze, nie? <laughs> Kurwa, wiedziałem! Znając nasze szczęście, teraz nas wybrało, nie? A jakby były pewnie dwie kosy i bym został na przykład z botem Adim, czy tam wiecie, no, że oni by trafili po kosie, a jeden bot by został, to by <laughs> wtedy wybrało pewnie tamtego bota. A na 4, na 25% jebło nas. Mordeczki, no cóż, z mojej strony to tyle. Możecie dołączać do darmowych giveaway. Takich tutaj wystarczy 8,40 w przeciągu 7 dni wpłacić, też możecie dobijać. Darmowe skrzynki można otwierać poprzez po prostu potwierdzenie, że nie jesteście robotem i możecie ją otwierać co 24 godzinki. No i tutaj macie skinki, które możecie trafić i możecie codziennie za darmo, 46 groszy i wiecie, przez jakiś tam okres można sobie uzbierać, myślę, że spoko sumkę. No, więc to tyle z mojej strony, serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, strzała hejka, cześć!